Otwarcie sesji. Witamy wójta i gości. Proszę o podanie liczby obecnych radnych na posiedzeniu.
Na sali jest obecnych dziewięciu radnych.
Odczytanie RODO. RODO sesja. Przetwarzanie danych osobowych odbywa się w związku z realizacją wymogów rozporządzenia Parlamentu Europejskiego i Rady UE 2016/679 z dnia kwietnia 27 kwietnia 2006 roku na podstawie artykułu 6 ustępu 1a. W związku z tym informuję, iż sesja, która będzie miała miejsce w dniu dzisiejszym, będzie nagrywana, a jej przebieg zostanie opublikowany na kanale YouTube Gminy Iwanowice, na stronie internetowej Gminy Iwanowice oraz w serwisie Biuletynu Informacji Publicznej Gminy Iwanowice. Jeżeli ktoś z Państwa tu obecnych nie wyraża zgody na umieszczenie swojego wizerunku na wymienionych stronach internetowych, proszę o zgłoszenie tej informacji w chwili obecnej. Następnie przechodzimy do punktu drugiego. Odczytanie porządku obrad, przyjęcie porządku obrad. Porządek obrad. Otwarcie sesji, stwierdzenie prawomocności obrad, odczytanie porządku obrad, przyjęcie porządku obrad, przyjęcie protokołu z trzeciej sesji Młodzieżowej Rady Gminy w Iwanowicach, która odbyła się 18 kwietnia 2023 roku, podsumowanie zrealizowanych inicjatyw przez Młodzieżową Radę w Iwanowicach w miesiącach kwiecień-maj 2023 rok, podsumowanie realizacji Gminnego Dnia Dziecka 2023 rok, podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 7/2/2023 Młodzieżowej Rady Gminy w Iwanowicach z dnia 15 lutego 2023 roku w sprawie podziału środków Młodzieżowej Rady Gminy w Iwanowicach na rok 2023. Wolne głosy, wnioski i zapytania składane przez Młodzież Gminy Iwanowice. Zakończenie sesji. Proszę o podniesienie dłoni radnych, którzy są za przyjęciem porządku obrad. Proszę o podniesienie dłoni radnych, którzy są przeciw przyjęciem porządku obrad. Nie widzę. Proszę o podniesienie dłoni radnych, którzy wstrzymują się od głosu. Nie widzę. Następnie przechodzimy do punktu trzeciego. Przyjęcie protokołu z trzeciej sesji Młodzieżowej Rady Gminy w Iwanowicach, która odbyła się 18 kwietnia 2023 rok. W dniu 12 czerwca wszyscy radni otrzymali protokół z trzeciej sesji. Czy ktoś chce zgłosić uwagi do protokołu? Nie widzę, więc przechodzimy do głosowania w sprawie przyjęcia protokołu. Proszę o podniesienie dłoni radnych, którzy są za przyjęciem protokołu.
Proszę o podniesienie dłoni radnych, którzy są przeciw przyjęciem protokołu. Nie widzę. Proszę o podniesienie dłoni radnych, którzy wstrzymują się od głosu. Nie widzę. Następnie przechodzimy do punktu czwartego. Podsumowanie zrealizowanych inicjatyw przez Młodzieżową Radę w Iwanowicach w miesiącach kwiecień-maj 2023 rok. Proszę o zabranie głosu radną Julię Tynor.
Chciałabym podsumować inicjatywy, które zrealizowaliśmy w miesiącach kwiecień-maj. Z okazji Świąt Wielkanocnych zorganizowaliśmy we współpracy z Gminnym Ośrodkiem Pomocy Społecznej Wielkanocną paczkę dla potrzebujących rodzin z naszej gminy. Polegała ona na zebraniu różnych artykułów, np. suchą żywność, środki czystości, a nawet zabawki. W każdej szkole był wyznaczony punkt, gdzie uczniowie składali przynoszone dary. Po zakończeniu zbiórek GOPS zawiózł paczki z rodzinom. W kwietniu w naszej gminie odbył się międzyszkolny konkurs ekologiczny pod tytułem Ekoarchitekt. Konkurs został podzielony na dwa etapy, szkolny oraz gminny, do którego zakwalifikowały się dzieła, które zajęły pierwsze miejsce w szkołach. Do szkół wpłynęło wiele prac w dwóch kategoriach, klas 1-3 oraz 4-8. Do urzędu wpłynęło łącznie 13 prac z 7 szkół podstawowych. Wyniki uplasowały się następująco. Kategoria klas 1-3, trzecie miejsce Nadia Kurbiel SP Poskwitów, drugie miejsce Adam Jędrychowski SP Sieciechowice, pierwsze miejsce Alicja Mrugalska SP Iwanowice. Kategoria klas 4-8, trzecie miejsce Daniel Celej SP Poskwitów, drugie miejsce Zuzanna Świerk SP Sieciechowice, pierwsze miejsce Stefania Jasiówka SP Widomo. Zwycięzcy obydwu etapów otrzymali pamiątkowe dyplomy, nagrody rzeczowe w postaci gier planszowych oraz gadżety Młodzieżowej Rady Gminy Iwanowice. Przez kwiecień w świetlicy w Poskwitowie Starym oraz przez maj w remizie OSP Damice odbywały się warsztaty dla seniorów w nauce obsługi komputera. Na zajęciach seniorzy zdobywali nowe umiejętności informatyczne. My jako Młodzieżowa Rada służyliśmy pomocą. Warsztaty okazały się okazją do rozmów i wymiany doświadczeń z seniorami. Dziękuję.
Jakieś pytania? A więc przechodzimy do punktu piątego. Podsumowanie realizacji Gminnego Dnia Dziecka 2023. Proszę o zabranie głosu radną Marię Twardowską.
W miesiącach marzec-maj intensywnie opracowywaliśmy i planowaliśmy Gminny Dzień Dziecka wraz z nauczycielami naszych szkół, OSP Biskupice oraz pracownikami Urzędu Gminy i Gminnego Centrum Kultury.
Proces przygotowania Dnia Dziecka wiązał się z zamówieniem poczęstunku, opieki medycznej, zaplecza sanitarnego, upominków dla uczestników oraz atrakcji. W organizacji zaplecza technicznego służyli pomocą druhowie strażacy z OSP Biskupice, OSP Narama, OSP Krasieniec Stary, OSP Sułkowice, OSP Maszków, OSP Żerkowice, OSP Iwanowice oraz OSP Zalesie. Natomiast za przygotowanie ciepłego posiłku należy podziękować członkiniom KGW z Celin, Iwanowic, Zalesia, Poskwitowa, Grzegorzowic, Biskupic oraz pani Jolancie Krzywdzie. Nasza największa inicjatywa miała swój finał w dniu 2 czerwca 2023 roku na terenie Centrum Rekreacyjno-Sportowego w Biskupicach. Uczniowie klas 1-8 mieli możliwość skorzystania z trzech tematycznych stref: artystycznej, pokaz talentów, sportowej, rozgrywki piłki nożnej, biegi oraz mini-olimpiada, rekreacyjnej, warsztaty tematyczne, strefa relaksu, dmuchany plac zabaw, animacje. Podczas uroczystego zakończenia obecnością zaszczycili nas pan Robert Lisowski, wójt gminy Iwanowice, pan Edward Stopiński, przewodniczący Rady Gminy Iwanowice, pani Anna Tarko, sekretarz gminy Iwanowice, organy prowadzące szkoły oraz dyrektorzy poszczególnych szkół. Łącznie z wydarzenia skorzystało około 700 uczniów z terenu gminy Iwanowice wraz z wychowawcami i opiekunami grup. Dziękujemy za tak liczne przybycie. Liczymy, że Gminny Dzień Dziecka przyniósł zarówno organizatorom oraz uczestnikom wiele radości. Wydarzenie nie odbyłoby się, gdyby nie zaangażowanie Młodzieżowej Rady Gminy w Iwanowicach, pomysł i pomoc organizacyjna Urzędu Gminy i Gminnego Centrum Kultury i Bibliotek, praca merytoryczna i organizacja wydarzenia. Grona pedagogicznego z Szkoła Podstawowa im. Jana Pawła II w Iwanowicach, Szkoła Podstawowa Sieciechowice, Publiczna Szkoła Podstawowa im. Świętego Jana Bosko w Celinach, Szkoła Podstawowa im. Księdza Jana Twardowskiego w Widomej, Szkoła Podstawowa w Damicach, Szkoły w Poskwitowie. Opieka nad uczestnikami wydarzenia. IAF, Iwanowicka Akademia Futbolu and IAF Cheerleaders, program części sportowej. Druhów strażaków z OSP Biskupice, OSP Narama, KSRG, OSP Krasieniec Stary, OSP Sułkowice, OSP Maszków, OSP Żerkowice, OSP Iwanowice, OSP Zalesie. Zaplecze techniczne. Członkiń KGW z Celin, Iwanowic, Zalesia, Poskwitowa, Grzegorzowic i Biskupic. Poczęstunek. Pana Józefa Woźnicy, Słodki Miodek. Pani Karoliny Adamiec, Flamazing Ceramics, warsztaty ceramiczne. Pani Marianny Natkaniec, warsztaty plastyczne. Dziękujemy.
Jakieś pytania? Więc przechodzimy do punktu szóstego. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 7/2/2023 Młodzieżowej Rady Gminy w Iwanowicach z dnia 15 lutego 2023 roku w sprawie podziału środków Młodzieżowej Rady Gminy w Iwanowicach na rok 2023. Uzasadnienie. W związku z niewykorzystaniem całkowitej kwoty zaplanowanych środków na organizację turnieju tenisa stołowego pozostałej w kwocie 280 zł 66 groszy dokonuje się zwiększenia środków w celu zakupu gadżetów promujących Młodzieżową Radę Gminy, organizacji konkursu ekologicznego w ramach Dnia Ziemi pozostałej w kwocie 531 zł 78 groszy dokonuje się zwiększenia środków w celu zakupu gadżetów promujących Młodzieżową Radę Gminy, organizację Dnia Dziecka pozostałej w kwocie 9144 zł 13 groszy dokonuje się zwiększenia środków w celu zakupu gadżetów promujących Młodzieżową Radę Gminy w kwocie 2187 zł 56 groszy oraz zwiększenia środków na bieżącą obsługę sesji Młodzieżowej Rady Gminy w kwocie 3000 zł oraz zwiększenia środków na działalność drugiej kadencji Młodzieżowej Rady Gminy w kwocie 3956 zł i 57 groszy. Natomiast w związku z natłokiem nauki związanym z egzaminami młodzieżowych radnych nie organizowano w czerwcu teleturnieju z wiedzy o samorządzie. W jego miejsce zostanie zorganizowane kino letnie wraz z Gminnym Centrum Kultury i Bibliotek w miesiącach lipiec-sierpień 2023 rok. Czy są jakieś uwagi? Proszę o podniesienie dłoni radnych, którzy są za podjęciem uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 7/2/2023 Młodzieżowej Rady Gminy w Iwanowicach z dnia 15 lutego 2023 roku w sprawie podziału środków Młodzieżowej Rady Gminy w Iwanowicach na rok 2023. Proszę o podniesienie dłoni radnych, którzy są przeciw podjęciem uchwały. Nie widzę. Proszę o podniesienie dłoni radnych, którzy wstrzymują się od głosu. Nie widzę. Wolne głosy, wnioski i zapytania składane przez młodzież gminy Iwanowice. Nie widzę.
Ten działa. Słuchajcie, chciałbym wam serdecznie podziękować. To był intensywny czas pracy te ostatnie 2 miesiące. Ja sobie nawet tutaj zapisałem w komórce, żeby nie zapomnieć. Naprawdę, słuchajcie, cztery różne inicjatywy udało wam się zrealizować. I to zobaczmy, każda inna. Jedna o charakterze pomocowym, czyli paczka wielkanocna. Świetna sprawa, udało się, że w zasadzie każda szkoła, tak, która przystąpiła do tej akcji, tą paczkę przygotowała i niewątpliwie to duża wasza zasługa w tym. Ekokonkurs, rewelacja. Kto tutaj był na finale, to widział, jakie świetne rzeczy żeście zrobili, czy namówiliście swoich kolegów, żeby zrobili w swoich szkołach. Pomoc seniorom w opanowaniu podstaw obsługi komputera. No, z tego jestem niesamowicie zadowolony, bo zawsze się zastanawialiśmy, w jaki sposób tutaj wesprzeć nasze kluby seniora w tym, żeby ci osoby, seniorzy opanowali tutaj komputer. No, zrobiliście to doskonale. Te zdjęcia, które pokazywały, zresztą chyba sami macie takie doświadczenia, tak, że te zajęcia z tymi seniorami były bardzo sympatyczne, bardzo fajne, nie? Oni są bardzo chętni i liczą nawet na tą waszą pomoc i na waszą współpracę. A więc udało się to zrobić na pewno na Widomej, jak dobrze pamiętam, w Damicach, gdzie jeszcze to robiliśmy? W Sieciechowicach też? Władysław, aha, i w Poskwitowie. A więc doskonale, świetna sprawa. Myślę, że to będziemy kontynuować i w kolejnych kadencjach tego typu działania będziemy robić. No i Gminny Dzień Dziecka. Niesamowite wydarzenie. Ja jestem z niego naprawdę bardzo dumny. Tak jak Marysia powiedziała, to jest wasz pomysł. Organizacja, też w dużej mierze byliście w to zaangażowani na różnych etapach. Oczywiście wielkie podziękowanie tutaj dla pracowników Urzędu Gminy i Gminnego Centrum Kultury i Bibliotek za wsparcie merytoryczne i koordynowanie całości spraw. Ale słuchajcie, chyba nam po raz pierwszy, przynajmniej za czasów mojego pobytu tutaj jako wójta, udało się zrobić nam w gminie tak dużą imprezę. Nie przypominam sobie, żeby... Oczywiście były dni dziecka powiązane z jakimiś dużymi wydarzeniami, jak na przykład zawody sportowo-pożarnicze, ale one miały zupełnie inny charakter. A dzisiaj, czy tam dzisiaj, w tym roku zaprosiliśmy wyłącznie na to wydarzenie, tak jak Marysia powiedziała, 700 osób było, tak? 700 dzieci z terenu całej gminy, które myślę świetnie się bawiły. Aczkolwiek, i tutaj zaraz bym was prosił o jakieś spostrzeżenia i może jeżeli możemy jeszcze, to może nawet krótką dyskusję na ten temat. Chyba nie do końca trafiliśmy z pomysłem programowym dla starszych uczestników tego Dnia Dziecka, dla waszych rówieśników generalnie, tak? Czyli dla 7. i 8 klasy. Bo jeżeli tutaj te młodsze dzieci do 6 klasy były niesamowicie zadowolone i nawet dzisiaj pan dyrektor z Sieciechowic mi mówił, że szkoda, że tak krótko, bo te dzieci tam chyba nie zaprezentowały się wszystkie tak, jak chciały, czyli był niedosyt.
To chyba starsza młodzież, to w zasadzie młodzież już, albo osoby, które za chwilę opuszczą tutaj szkoły podstawowe, no ta formuła może nie do końca ich interesowała. Ale to też jest dobre, ponieważ wiemy, co poprawić w przyszłym roku. No i mam nadzieję, że wasi rówieśnicy, którzy będą kontynuować tutaj pracę w Młodzieżowej Radzie Gminy, to będą to kontynuować w latach następnych. No i to już będzie stała impreza w kalendarzu, niewątpliwie bardzo duża i bardzo atrakcyjna i za to wam chciałbym serdecznie podziękować. A macie jakieś swoje przemyślenia? Jesteś podobne do tego, co przed chwilą powiedziałem? Co wy byście zmienili ewentualnie w tym Dniu Dziecka? Spróbujcie, tak na luzie. To, że się nagrywamy, to nie ma znaczenia. Mówmy, co myślimy. Wiktor, mów.
To dla starszych można by bardziej rozbudować tą strefę sportową po prostu, bo.
Wiecie o tym pewnie, nie? Pierwsza część już była w poniedziałek, jutro jest druga. No jutro to pogoda nie zapowiada się najlepiej, więc tam się boję, jak to będzie. Ale czy nie byłoby dobrze, gdybyśmy te dwie imprezy połączyli ze sobą? Czyli dla tej starszej młodzieży, tak? Dla klas 7-8 byśmy zrobili zawody sportowe w ramach tego Gminnego Dnia Dziecka i w zasadzie tylko na to ich zaprosili, a dla tych młodszych byśmy zrobili to, co zrobiliśmy w tym roku. To, co de facto, Wiktor, mówisz, nie? Czyli część sportowa, bardzo konkretna, drużyny się przygotowują z poszczególnych klas. No bo to też kwestia czasu, tak? Bo jak będziemy to chcieli robić w szerszej tematyce sportowej z większą liczbą konkurencji, no to możemy po prostu nie zdążyć czasowo z tym wszystkim, nie? Co jeszcze? Jakie macie jeszcze przemyślenia? Co jeszcze ewentualnie można by poprawić albo zrobić lepiej? Co było najlepsze w tym Dniu Dziecka? Co wam się najbardziej podobało? To trzeba koniecznie kontynuować. Maryś.
No moim zdaniem bardzo ciekawe były te warsztaty plastyczne, na których można było tam zrobić sobie swoje torby, podkoszulki, również bransoletki. Myślę, że to jest dobry pomysł i chciałabym to kontynuować.
No mi się wydaje, że właśnie strefę rekreacyjną trzeba najbardziej kontynuować, bo te warsztaty się dobrze spisały, było bardzo dużo chętnych. Właśnie te małe dzieci dużo z tego korzystały. Starsze też chciały, ale już nie było właśnie toreb, nie było już podkoszulków, więc skorzystali z tego, co zostało.
No to moim zdaniem dla starszych dzieci strefa sportowa powinna być bardzo rozbudowana, powinno być więcej na przykład no tak, konkurencji, takiej jak na przykład siatkówka, piłka ręczna, coś takiego. Dla mniejszych dzieci, no to powinno to zostać tak, jak było, a nawet mi się wydaje, że powinniśmy dołożyć im więcej godzin do zabawy.
O, teraz. No, wydaje mi się, że na strefie sportowej było ok, ale można byłoby dodać jakieś inne zawody trochę, typu właśnie siatkówka, koszykówka, takie tam, no dla starszych, bo no, tylko po sportowej chodziłem, więc moje przemyślenia są takie, że inne formy sportu też można byłoby dać.
No to ja nie mam żadnych zastrzeżeń. Mi się bardzo podobało i uważam, że właśnie można byłoby kontynuować i bardziej jakby dodać jakby więcej atrakcji na strefie rekreacyjnej, bo to był bardzo dobry pomysł.
Może jakieś opinie tutaj od kolegów, koleżanek.
Jak już masz okazję, to się pochwal.
No to byliśmy w Wenecji, w Asyżu, w Pompejach, w Rzymie. No, fajnie było, no.
To był twój pierwszy wyjazd do Włoch?
Tak.
Mhm. Ale które z tych miejsc ci się najbardziej podobało?
Asyż.
Asyż. A dlaczego Asyż?
No nie wiem, jakiś taki, no.
Święty Franciszek to dlatego?
<laughs> Nie wiem, jakoś tak najbardziej mi się podobał.
No to świetnie. Dzięki.
Dobrze. I jeszcze we Florencji. O.
Julia, tak. Ja byłam na Dniu Dziecka. Wydaje mi się, że to był bardzo dobry pomysł, żeby go zorganizować. Tym małym dzieciom chyba się bardzo podobała właśnie ta strefa rekreacyjna. Tym starszym właśnie, tak jak chyba Zuzia mówiła, że zabrakło już trochę rzeczy i po prostu korzystali z tego, co im zostało. Faktycznie ta strefa sportowa dla tych starszych mogła być bardziej rozbudowana właśnie pod względem tych konkurencji, takich bardziej dla nas, <laughs> ale tak to było bardzo fajnie, wydaje mi się.
My też bardzo dziękujemy i dziękujemy w imieniu Młodzieżowej Rady Gminy. Zamykam czwartą sesję Młodzieżowej Rady Gminy w Iwanowicach.